Rozwój elektromobilności obserwujemy wszyscy na rynku i widzimy, że coraz więcej pojazdów elektrycznych pojawia się na naszych ulicach. Ten rozwój samoistnie no, z różnych przyczyn będzie się bardzo powoli rozwijał, dlatego nasi rządzący wprowadzili dosyć atrakcyjną zachętę dla wszystkich zainteresowanych, którzy chcą przesiąść się z pojazdów spalinowych na elektryczne w postaci dopłat. No i jak pewnie wiele osób słyszało, dopłaty do samochodów dosyć szeroko są wykorzystywane, wiele osób z nich korzysta, widzimy to na naszych ulicach, coraz więcej samochodów z zielonymi tablicami jeździ. Natomiast mało się mówi o tym, że z tego programu mogą również skorzystać użytkownicy jednośladów. Ten segment nie, nie był za bardzo nagłośniony w mediach i tak jak widzimy z informacji naszych klientów, niewiele osób nawet zdaje sobie sprawę, że kupując jednoślad elektryczny może ubiegać się o dopłatę. Proces takiej dopłaty, uzyskania takiej dopłaty jest bardzo prosty. Skorzystać z niego mogą przedsiębiorcy, również organizacje społeczne, które kupują taki pojazd po prostu na firmę. Najprostszą metodą jest skorzystanie z niego w postaci przy wykorzystywaniu finansowania leasingowego. W takim przypadku leasingodawca wykorzystuje dofinansowanie jako opłatę wstępną przy zawieraniu umowy leasingowej i można taki pojazd odebrać praktycznie nie wpłacając nawet żadnych kwot do leasingu. Kwota dofinansowania została określona z góry, maksymalna. W przypadku jednośladów są to cztery tysiące złotych lub trzydzieści procent wartości pojazdu. Przy no, droższych pojazdach no, to już jest właśnie to ograniczenie górne, czyli cztery tysiące, czyli to jest maksymalna wartość, którą można sobie skompensować z zakupu jednośladu elektrycznego. I oczywiście to jest bardzo przyjemne i to jest bardzo atrakcyjne dla potencjalnych klientów. Niemniej uważamy, że jest to absolutnie niewystarczająca zachęta. Z przyczyn nie do końca nam znanych, ani nigdy nie było to wyjaśnione w, w, w opinii publicznej, dlaczego z programu Mój Elektryk dla jednośladów zostały wyłączone osoby fizyczne. No, tak się składa, że akurat rynek jednośladów zdecydowanie jest zdominowany zakupami osób fizycznych. Jeżeli naszym rządzącym zależało na tym, żeby Jak najszerzej te pojazdy elektryczne pojawiały się na naszych drogach, no to tym bardziej powinny, powinny te zachęty być skierowane do osób, osób fizycznych. Tak nie jest. Zgłaszamy te uwagi również do rządzących. No mam nadzieję, że przy kolejnym naborze, który będzie za rok czy za dwa ogłaszany, no te dopłaty dla osób fizycznych zostaną uwzględnione. Z najnowszych danych widzimy, że od początku ruszenia programu, czyli to był bodajże listopad zeszłego roku, do tej pory zrealizowanych zostało trzydzieści pięć wniosków o dopłaty dla przedsiębiorców. Także widać, że ten segment no nie jest najbardziej trafiony, jeżeli chodzi o zachętę do zakupu pojazdów elektrycznych. Myślę, że gdyby tutaj mogły z tego skorzystać osoby fizyczne, no ten współczynnik wykorzystania byłby wielo, wielo, wielokrotnie większy, bo zainteresowanie osób fizycznych jest olbrzymie. Przedsiębiorcy jeszcze nie odkryli możliwości, które kryją się za pojazdami elektrycznymi. Argumenty są jednoznaczne. Porównując skutery spalinowe wykorzystywane do dostaw żywności czy do dostaw kurierskich, to najczęstsze wykorzystywanie tego typu pojazdów. Ekonomia sama się tutaj tłumaczy, czyli no, wszystkie koszty związane z eksploatacją, z utrzymaniem takiego parku są po stronie pojazdu elektrycznego. Nawet koszt zakupu takiego pojazdu elektrycznego nie jest aż tak znacząco wyższy, a być może nawet bardzo porównywalny do ceny pojazdu spalinowego. Także tutaj nie powinno być żadnych wątpliwości, jaki pojazd powinien być wybrany. Wszyscy obawiają się no, słabej żywotności baterii czy słabego zasięgu. No, te mity po prostu obalamy w indywidualnych rozmowach, prezentacjach. Te pojazdy są naprawdę wydajne, bezawaryjne i cieszą się naprawdę dobrą opinią użytkowników, którzy z nich już korzystają.